Październik chyli się ku końcowi, a co za tym idzie, zbliża się coraz szybciej premiera Netflixowego Wiedźmina. Chciałbym dziś przyjrzeć się próbce tego, co amerykańska wysyłkowa wypożyczalnia V H S oferuje nam w swojej produkcji. Pierwszy kadr i jestem zadowolony. Widać tak dobrze znaną z proz Sapkowskiego szarość, biedę i zarys okresu, w którym będzie odgrywać się akcja serialu. Więc tutaj daję okejkę. Potem szybka scena pojedynku, w której Geralt trafia przeciwnika obuchem, żelazną pochodnią, zabawką erotyczną sukuba. No, no nie wiem, skąd to się wzięło, ale okej, niech będzie. Czy Wiedźmin nie wydaje się wam odrobinę zbyt młody? To jest jeden z moich głównych zarzutów, oprócz koloru skór niektórych postaci. Geralt podczas wydarzeń w Blaviken, przy poznaniu Ciri, a nawet wcześniej na imprezie zamążpójściowej Pevetty, miał już grubo ponad osiemdziesiąt lat. I tak, ja jestem świadom tego, iż Wiedźmini nie starzeją się tak jak normalni ludzie, ale nadal tutaj jest zbyt supermeński, jak na spranego życiem samotnika. Driady to już dla mnie wyższy poziom abstrakcji. Nie wiem, co brali ludzie z Netflixa i kto to zaakceptował, ale nawet wlewając sobie poprawność polityczną prosto z wiadra do mózgu, trzeba respektować fakt, iż driady były zielone! Nie białe, nie czarne, nie żółte. Były pomalowane całe na zielono. Uprowadzone, odurzono młode dziewczyny, ale wciąż pomazane na zielono. Poza tym dzidy? Naprawdę? To plemię Amazonek czy mityczne stworzenia Sapkowskiego szyjące z łuku? Dziwożony były wybitnymi łuczniczkami i strażniczkami lasu, nie oszczepnikami. Brrr. Jedziemy dalej. Stop! Nie, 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 nie. Naprawdę stop! Jeśli tak wygląda dziewięcio-, dziesięcioletnia dziewczynka, to ja się naprawdę Polańskiemu nie dziwię. Naprawdę. Kim jest ta czarnoskóra niewiasta? Mam takie mało odkrywcze pytanie. Gdzie w sadze czy w opowiadaniach znajdziemy ciemniejszych ludzi niż Zerikanki Borcha Trzykawki? Ja rozumiem poprawność i tak dalej. Ja nawet wiem, gdzie znaleźć furtkę do tego, by obsadzić w niektórych rolach czarnych. Mianowicie Sapkowski rzadko kiedy opisywał kolor skóry, chyba że właśnie przy Zerikankach bądź u istotnych postaci świata przedstawionego. Zazwyczaj podkreślał wyjątkową bladość skóry, ale na miłość boską nigdzie nie wskazał w książce czarnego koloru skóry. I to nie jest rasizm z mojej strony. To jest fakt. Wystarczy sobie otworzyć i przeczytać książkę.
No, okej. Do młodej Yen nie mam zarzutów. A jej mistrzyni była zaledwie opisana jako surowa, chłodna i tak dalej, wymagająca. Dowolność w kształtowaniu postaci dowolna. Chociaż ta szczęka zdaje się wygięta zbyt na wyrost. Z tego co pamiętam, to Geralt bardzo zwrócił uwagę na nierówność ramion, asymetryczność warg i rozstaw oczu. Ale co ja tam wiem? Dobra. Next! Kadr na Wiedźmina pedofila skradającego się do piaskownicy. Next! Dobra, widzimy, będzie magia. Zrozumieliśmy. Stop! I tego nie rozumiem. Głównie z dwóch powodów. Nie słyszałem nic o krosie świata Wiedźmina z pieśnią Lodu i Ognia, a tym bardziej o wejściu Gwardii Królewskiej Westeros na potyczkę. Ale może to tylko fakt, że przestali kręcić Game of Thrones i wysprzedawali kostiumy. Next! Czy to była Calanthe? Jeśli tak, to coś młoda. Jeśli nie, to, to kto to? Nie pytam, nie wiem. Mam nadzieję tylko, że to nie Vilgefortz, bo będę musiał się powiesić. Okej, taniec. Okej, przyjmuję, nie czepiam się. Może być. O, okej.
Chaos is the most dangerous
It's a ladder! No, to aż się prosi, błagam.
thing in this world.
Znowu dziesięciolatka wyglądająca na dobre szesnaście. Ba! Szesnastoletnia dziewczyna mojego brata wygląda młodziej. Next! Płonące godło. Oczywiście rzeź Cintry, tysiąc dwieście sześćdziesiąty trzeci. Fajnie, gdyby pociągnęli wolne dywagacje polityczno-strategiczne. Dlaczego to Cintra przyjęła na siebie tak makabryczne uderzenie? Okej, jest okej. Czy to loża? Nie no, mogę się dopatrzeć facetów. A zresztą loża powstała dużo później. Może to kapituła? Wątpliwe, ponieważ prestiż tego zgromadzenia jest mniej więcej taki jak pod każdym bruklińskim mostem. Next!
Without control,
No ja też nie lubię swojej twarzy, ale czy to nie jest przesada? Co to?
chaos will kill you.
Czy to jest efekt ataku Verenny? Kochanki Nivellena? Ej, ej, Geralt! Lasso trzeba najpierw zawiązać. No i odjechał. Okej. Mamy motyw strzygi, biorąc pod uwagę wcześniejszą scenę ze srebrnym łańcuchem. Skąd się wzięła ta niewątpliwej urody mulatka? Kim jest? O co chodzi? To jest Nenneke? Triss? No kto to? Błagam, powiedzcie mi. Przestańcie mnie krzywdzić i powiedzcie, skąd w tym stricte białym świecie wzięli się nagle czarni? Błagam!
Sala tronowa Cintry. Trochę uboga, moim zdaniem, ale no okej, niech będzie. To musi być Pavetta, ale co jest z jej oczami? Wie ktoś coś? Myszowór może być zadowolony. Nikt nigdy nie zrobił tak przystojnym druida, starego dziada, którego imię to Myszowór. Że to drzewo to niby co? Pustynia? Że, że jak? To jest moc, którą ma odszukać Ciri podczas szkolenia przez Yen na terenie świątyni Melitele? Czy może to pustynia już czasu pogardy? Czy może to drzewo produkuje... A, nieważne. Next! Ta scena jest ok. Podoba mi się to, ale wygląd Yen jako osoby po przemianie już nie. Bitwy. Mam nadzieję, że mnie nie zawiodą. A mam niestety wygórowane oczekiwania. Raz przez opis Sapka, a dwa przez Game of Thrones. Po raz wtóry, co jest nie tak z jej oczętami? I dlaczego do cholery są niebieskie? Pavetta, Calanthe, Ciri miały szmaragdowe oczy. Szmaragd! Dzień, kur... Mamy atak Pavetty. No, no i spoko. Czerwony kapturek. Pasuje. sto procent legit. Dobra. Tu już się nie przyczepię. Yen. No może być. Ten amulet zasługuje na omówienie w osobnym odcinku, więc na razie go zostawię. Kto to mówi? Dlaczego to mówi? Co to jest? Okej, już wiem na pewno, że to Blaviken. Przynajmniej Geralt nie jest naćpany koksem i nie robi się niewidzialny. Dobra. Logo serialu mi się podoba, bo zawiera wszystko, czego potrzebuję, by wiedzieć, na czym się skoncentruję. To C G I. I idę do domu. A jak wasze wnioski po zwiastunie? Co wam się podobało? Czego nie rozumiecie? Co przyjmujecie, a czego nie przyjmujecie? Piszcie w komentarzu. Mówił do was Helnest. Cześć.